Cały czas nie działa metro Racławicka, remont tramwajowy na Andersa, tramwaje na Gocław i Zieloną Białołękę z funduszami, pociągami do Lwowa, normalnym torem. Co tydzień coś nowego, tramwaj warszawski edition. Za co kochamy kolej. Połowa Placu Bankowego zazieleniona, czas na drugą część. Czy również zielona Nowa Grzybowska, na którą jest już umowa. O tym tylko w kolejnym wydaniu Mniejsza z tym, w piątek, 11 lipca. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz i zapraszam już teraz na kolejne wydanie Mniejsza z tym. Zaczynamy je nagrywać ponownie, więc zacznijmy od razu od awarii w 19 metra.